A, jaki no, a, nie mogę. No i to jest mój koniec, nie? Jezu, jestem takim goatem.
Tak mnie słuchasz właśnie. Więc tak, powiedz mi, czy cokolwiek tutaj z lore sobie skubnąłeś przed teleturniejem, czy raczej się nie przygotowywałeś?
Mm, no, no nie przygotowywałem się, ale wydaje mi się, że moja wiedza nie jest aż taka zła, że coś tam, coś tam wykminię. Tak mi się wydaje.
Czyli mówisz, że jesteś gotowy i się raczej nie stresujesz.
Nie, no nie stresuję się, nie stresuję się, ale jestem gotowy, tak, jestem gotowy.
Dobra, to standardowo masz y, trzy kategorie pytań.
Możemy zaczynać.
Masz łatwe, średnie i trudne. Masz do wyboru trzy koła ratunkowe, o których Ci mówiłam przed nagrywkami, więc możesz z nich skorzystać oczywiście.
Tak.
Pytań w każdej kategorii jest cztery, więc zobaczymy, jak Ci pójdzie i powodzenia, a my zaczynamy. Więc pierwsze pytanie, skąd pochodzi Jett? A. Japonia, B. Chiny, C. Korea, D. Japonia.
To wiem, to wiem. Czemu to jest dwa razy Japonia w ogóle? Yy, wybieram odpowiedź C.
I jest to poprawna odpowiedź. Nie wiem, czy mi się dwa razy Japonia wkleiła, ale jest to poprawna odpowiedź.
Nice. Nice.
Brawo, brawo. A to nie są przelewki, bo grasz o Battle Passa dla swoich widzów.
Dziękuję. Tak, a to muszę jakby całe przejść, czy...
Tak, musisz całe przejść, nie możesz się tutaj zająknąć, bo inaczej, no niestety G G.
Okej. Okej, to będzie ciężkie w takim razie. Ale dobra, je- lećmy dalej, lećmy dalej.
Gdzie pracowała Jett, zanim dołączyła do Valorant? I tutaj masz odpowiedź A w sklepie, B w biurze, C w restauracji i D nie pracowała.
Okej, wydaje mi się, że na tych kartach w Valorancie jest jak Jett yy, przy jakichś sklepach zazwyczaj jest w takich straganach bardziej, więc drogą dedukcji powiedziałbym, że w sklepie, ewentualnie w jakiejś restauracji. Nie chcę już używać, a jak ja tu źle odpowiem, to jest koniec?
No, a możesz grać dalej, for fun, wiadomo, ale wiesz, o co chodzi.
Okej, okej.
Zastanów się dobrze, przeanalizuj karty gracza.
No, no właśnie dlatego dałbym w sklepie albo w restauracji, nie? Tak, tak bym dał. Ty byś tak dała też? <laughs> Czy nie?
Możliwe, że tak, możliwe, że tak.
Oj, no bo jak już użyję ten podpowiedź, to za szybko już, jakbym się <laughs> wyłożył. Mm, muszę strzelić, a mogę telefon do przyjaciela i do Krystiana zadzwonić? Nie, nie mamy czegoś takiego, nie mamy takiego koła.
No, słuchaj, jako że ty jesteś typowo gameplayowy bardziej i bardziej esportowy, to mogę ci pozwolić na to. Możesz do Krystiana.
Dobra, dobra.
<laughs>
Ale on, on i tak nie będzie wiedział, ale będzie śmiesznie chociaż. Y, Zadzwońmy do niego. Halo, y, posłuchaj, ja jestem na nagrywkach u Arinn jak coś i po prostu wybrałem na, y, koło ratunkowe, które nie istnieje, telefon do przyjaciela i musisz mi pomóc. I musisz mi pomóc.
Czy ty jesteś po prostu, tak?
Y, tak, to jest wszystko na wizji i musisz odpowiedzieć na pytanie. Gdzie, jesteśmy w milionerach generalnie, do wygrania jest Battle Pass, więc to nie są przelewki. I pytanie brzmi, gdzie pracowała Jett, zanim dołączyła do Valorant?
Jo.
I pytanie, y, odpowiedź A to jest w sklepie, B w biurze, C w restauracji i D nie pracowała.
Jest biuro, co tam było jeszcze?
W sklepie, w restauracji albo że wcale nie pracowała.
No nie wygląda, jakby pracowała, stary, kiedykolwiek. Ona wygląda jak taki bibo raczej, chłopie.
Tak? <laughs> Myślisz? Ale ona ma karty gracza, że wiesz, przy jakimś sklepie, straganach ma.
Okej, okej, no ale co? I pracowałaby normalnie na kasie tam, powiedzmy.
No, no, no bo warzywa sprzedawała, no sprzedawała warzywa. Myślisz, że to ma sens?
Kurde, no nie wiem, no jeżeli takie są karty gracza, to pewnie najbardziej.
No dobra.
A, ale jak tak się zastanawiam, to w sumie bardziej by mi pasowała ta restauracja, nie? No bo ona jest tam z Korei przecież, ona, wiesz, pewnie robiła jakieś te...
No w sumie.
Ta restauracja kusi trochę, mi się wydaje.
No dobra, dobra, dobra. Oby się udało w takim razie.
Ale no, no nie ukrywam, że no, nie, nie wiem.
<laughs> Ale pamiętaj, że ja cię wybrałem i do ciebie zadzwoniłem. Pamiętaj o tym.
Dziękuję, mega, mega to doceniam, stary, zwłaszcza z takim pytaniem, jakbyś zadzwonił z, z jakimś sportowym, to bym zrozumiał, ale z, z takim to byś chłopie dał dopiero.
<laughs>
No unlucky, e-sportem się nie zajmuje.
No dobra. Dobra, to dzięki, Krystian, trzymaj się.
Dobra, powodzenia.
Miłego dnia, dzięki. Siema. Yy, dobra, no. Wydaje mi się, że może ta restauracja, może... Ale dobra, może wezmę pięćdziesiąt na pięćdziesiąt jeszcze. Dobra, okej. Wezmę pięćdziesiąt na pięćdziesiąt.
Dobra, więc proszę bardzo, oto twoje pięćdziesiąt na pięćdziesiąt.
Dobra, w restauracji. No nie wierzę, że nie pracowała. No musiała pracować.
Dobra, więc uwaga, czy jesteś pewny tej odpowiedzi?
Tak, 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 tak.
I uwaga, jest to poprawna odpowiedź!
Aj, no i kurde, czyli te karty gracza dobrze mi mówiły, dobrze pamiętałem.
Tak, tam masz nóż kuchenny i nawet w cinematiku na premierę konsolowej wersji Valoranta miałeś dokładnie, jak Jett wychodzi z restauracji wyrzucić śmieci.
No właśnie, kojarzę, kojarzę. Gdzieś mi się obiło między oczami to. No dobra, lećmy dalej, lećmy dalej.
Dobra, następne pytanie. Jakimi promiennymi mocami włada Jett? A. Astralnymi, B. Wiatru, C. Elektryczności, D. Teleportacyjnymi.
Wiatru, B wiatru.
I czy jesteś pewien?
Tak, jestem pewien, jestem pewien.
I jest to również poprawna odpowiedź!
No coś tam gram Jett, więc mniej więcej wiem, wiem o co chodzi.
Dobra, teraz pytanie, które może być podchwytliwe, ale wierzę, że, że ci się uda, więc jakie jest prawdziwe imię i nazwisko Jett? I to jest A. Sun Muhan, B. Wei Lingyin, C. Xiao Liu, D. Ryo Kiritani. I tutaj mam dla ciebie y, rzecz, która może ci ewentualnie podpowiedzieć y, znakowo.
Okej. No, okej. No powiedz, nie wiem. Wygląda to jak B chyba. Nie wiem, czy tak wygląda, bo A to nie jest chyba koreański język. C, D, no nie <laughs> wygląda mi to na B, ale Mm.
Musisz sobie przeanalizować, jak wyglądają znaki w danym regionie.
No nie wiem, wyda-, wydaje mi się, że najbardziej bliskie to jest B. No nie wiem, no to będę strzelał. Będę strzelał.
Wierzę, że ci się uda.
Pokaż jeszcze, pokaż jeszcze, pokaż jeszcze, y, tamte. Jeszcze sobie spojrzę. Kurde, wydaje mi się, że coś tam było na S. Coś na S było, więc strzeliłbym w odpowiedź A.
I czy jesteś pewien tej odpowiedzi?
Nie, ale <laughs> muszę w coś strzelić.
Dobra, więc uwaga, uwaga. Jest to poprawna odpowiedź! Brato, tutaj przebrnąłeś, przebrnąłeś przez łatwe odpowiedzi, więc teraz pora na...
Udało się. W dla mnie. To było łatwe.
To było łatwe, teraz pora na średnie.
<laughs> Okej.
Więc ze średnich pierwsze pytanie. Z kim Jett najlepiej dogaduje się w protokole Valorant? I to jeśli masz włączone voice line'y w grze, powinieneś mniej więcej usłyszeć, z którymi agentami ma taki swój vibe.
Kurde, chyba z Phoenixem ogólnie, chyba z, chyba tak na pierwszy ten. Wydaje mi się, że na pewno nie Fade i na pewno nie Clove, bo to są postacie, które wyszły później w Valorancie, a te voice line'y jakby są od początku gry. I wydaje mi się, że kiedyś, jeszcze dwa lata temu grałem w Valoranta po polsku i zwracałem, trochę tego słuchałem, teraz to już jakby gdzieś to mam i nie mam nawet kiedy tego słuchać. Wydaje mi się, że to jest Phoenix ogólnie. Wydaje mi się, że oni gdzieś tam do siebie i Phoenix do niej i ona do Phoenixa, więc, y, strzelałbym w odpowiedź D Phoenix i wierzę, że to jest odpowiedź D.
Więc uwaga, sprawdzamy. I również jest to poprawna odpowiedź.
Ej, nice! Ej, nice, że ja pamiętam takie rzeczy, to jestem z siebie dumny.
Dobrze, że słuchasz tych voice line'ów, dobrze, że słuchasz.
No.
Stawiam na maszynę.
Dasz radę, Przyszynaku? Więc kolejne pytanie z kategorii średniej.
Ha. Okej, fajnie.
Jak została zniszczona restauracja, w której pracowała agentka? I A. Nie została zniszczona. B. Przez atak ze strony Ziemi Omega. C. Przez atak ze strony Kingdom. D. Podczas silnej wichury.
No nie wiem, D brzmi tak jakoś, yy, wiesz, yy, jakoś dobrze połączenie jest, że wichury i ona później władała tym wiatrem, ale czy to ma jakikolwiek sens? Nie wiem, dlatego yy, wziąłbym podpowiedź od ciebie, mogę? Tak, mogę, mam jeszcze tą odpowiedź, nie?
Tak, możesz, możesz.
No to, no to wziąłbym tą podpowiedź w takim razie.
No dobra, to w, e, w Cinematiku, do konsolowej wersji gry, Jett wychodzi z restauracji, gdzie spotyka swoją odpowiedniczkę z Ziemi Omega. Lorowo oczywiście. Między nimi dochodzi do sprzeczki, ze względu właśnie na to, że Omega Jett chciałaby się pozbyć Alpha Jett.
Okej.
No i ze względu właśnie na ich umiejętności dzieje się pewna rzecz, a Jett wychodzi ze swojego miejsca pracy.
Czyli, no to,
I jest to pokazane na karcie gracza również. Masz dwie Jett w jakiejś sytuacji, które są w- otoczone czymś białym.
no czyli podczas wichury, tak? Bo one walczyły ze sobą, no to nie, a, no chyba, że to atak, nazywamy to atakiem.
No to...
Chodzi o ziemi, Ziemia Omega, chodzi o cały typ, ty, typowo protokół z Ziemi Omega, o wszystkich agentów.
Co to jest ta ziemia Omega?
Nie tylko. No ma... <laughs> W Valorant masz dwie ziemie, masz ziemię Alfa i ziemię Omega. Ziemia Omega jest przedstawiona jako właśnie ci źli w Valorant, chociaż to się teraz troszeczkę zaciera, a Ziemia Alfa to jest ci, którzy walczą z Ziemią Omega i tam masz dw- dwa jakby protokoły Valorant. Masz Legion Valorant i masz protokół Valorant, czyli z Ziemi Alfy.
Okej.
I jeśli chodzi o atak ze strony Ziemi Omega, chodzi bardziej o zorganizowany atak, a niekoniecznie jednego agenta.
No to w takim razie wziąłbym, że podczas silnej wichury, bo ona się stworzyła może podczas y, walki czy coś takiego i że y, dlatego. No albo nie została zniszczona, ale no mam nadzieję, że została zniszczona i odpowiedź D wybieram.
Dobra, więc uwaga, sprawdzamy i jest to również poprawna odpowiedź!
Jest, ale kurde, od początku chciałem dać to D, na samym początku już mówię, że to ma największy sens, no ale nie dałem.
Zostało ci już tylko pytanie do społeczności, więc musisz być ostrożny, a przed tobą jeszcze jest, no, sześć pytań.
No, to pytanie do społeczności to może jednak, <laughs> może jednak omijmy.
<laughs> Nie no, może ktoś ci pomoże. Pamiętaj, że moi widzowie ciebie też oglądają, a oni się lore interesują, więc licz na to.
No a możemy to napisać tak to na twoim Discordzie?
No niestety nie. Pytanie jest do twojej społeczności.
No to, no to nie ma opcji, to <laughs> nie ma opcji. No dobra, no dawaj.
Chyba że to ty byś napisał, to mogę na to przymknąć oko. Dobra, następne pytanie.
Okej.
Dlaczego Jett nie przepada za Fade? A. Pokłóciły się podczas jednej z misji. B. Po prostu się nie dogadują. C. Ponieważ wykradła informacje o Jett. D. Agentki są ze sobą w dobrych relacjach.
Dobra, na tego twojego Discorda <laughs> trzeba wejść, bo no ciężko, może być ciężko. Się będzie aktywny z twoich y, widzów, żeby mi pomóc?
Ra- raczej powinni. Raczej powinni.
Okej, okej. Tylko że kurde, nie mogę tagować.
Ewentualnie dam ci permisję i zrobisz małpa everyone.
Pomocy. I teraz tak, jakie jest pytanie? Dlaczego Jett nie przepada za Fade? Mogę tak napisać od razu? Myślisz, że...
Tak, możesz, możesz, możesz. Mausi normalnie sobie napisała całe pytanie. I o dziwo jej pomogli. Troszeczkę bekę z niej mieli, ale pomogli.
Dobra, <laughs> napisałem. Myślisz, że ktoś pomoże, proszę.
Myślę, że, myślę, że ktoś pomoże, o ile są tutaj aktywni. Jak nie, no to, no to trzeba będzie na twojego Discorda wejść, to możesz od razu napisać <laughs> jeszcze się.
Oby byli. Dobra, napiszę to, ale oby... Oj, tutaj to już nie, nie wierzę. Tutaj w nich akurat niestety.
Oj, nie wierzę w swoich widzów.
No bo oni trolują, oni lubią trollować. No na pewno strolują.
Może nie będzie tak źle, słuchaj.
Napisałem, napisałem. Zobaczymy, co oni na to. <laughs> No, odpisał co X D, gość, rozumiesz? Co X D odpisał mi. Niech to, to, ale dobra, coś, coś... O! Zaraz, może ktoś, ktoś yy, pomoże.
Akurat odpisał ci największy lorowy fan u mnie.
Tak? U ciebie?
Tak, tak, tak.
Serio?
Yy, a d- d- czekaj, który to Destraler to on?
Tak, tak. Na jednym squeezie na P G A rozwalił dosłownie wszystkich i wygrał sprzęt, więc... Plus jeszcze na quizie z Ligi Legend u innego twórcy wygrał monitor, więc... <laughs> Na quizie lorowym.
Ojeju, to, to jakiś goat.
On jest mocny, mocny jest.
Okej, ze względu na to, że szantażowała protokół i jej nie ufał i była zła na Brima, że ją, y, że ją przyjął. Aha, czyli jeszcze była zła na Brima, ale to już, y, czyli...
Tam masz jeszcze Batmana odpowiedź, możesz sobie wziąć też pod uwagę.
Yy, no czyli to będzie odpowiedź w C? To jeszcze że
O, u ciebie na Discordzie pojawił się jakiś gołcik, który ci wszystko rozpisał.
Tak?
No?
Naprawdę?
No? <laughs>
O! Ando! Mój goat, Ando!
Nie gadasz, to jest Kariada.
No ja po prostu pytam, co dajemy, tak? Bo to dla widzów, dla widzów, więc oni muszą pomóc.
Dobrze, dobrze, dobrze.
No. Dobra, oni mówią, że C, no oni mówią, że C, jak coś to będzie na nich, no. Dobra, no, odpowiedź C. Odpowiedź C w takim razie.
Więc uwaga, uwaga! Jest to również poprawna odpowiedź!
Jest, jest. Moi widzowie, jestem dumny, że mnie nie oszukaliście i mi pomogliście.
A w normalnej sytuacji by cię oszukali?
Dziękuję. Myślę, że mogliby strollować, no. Myślę, że mogliby.
No w sumie jak to widzowie na Twitchu. Ostatnie...
Ej, nie idzie mi tak źle, nie idzie mi tak źle, szczerze.
No... Teraz jak odpowiesz na ostatnie średnie, czeka cię, czekają cię trudne.
No i nie mam żadnego koła.
<laughs> Więc może być ciekawie.
<laughs>
Dobra, uwaga, uwaga, czwarta. Czwarte pytanie z kategorii średnie. Na której mapie znajduje się posąg Jett? I to jeśli zwracasz uwagę typowo na mapy, znajdziesz.
Na Perlu są tylko posągi, więc na Perlu powiedziałbym.
Że jesteś pewien?
Odpowiedź D. Tak, tylko tam są posągi. Na żadnej innej mapie nie ma posągów.
Dobra, i uwaga, uwaga. Jest to również poprawna odpowiedź! Przebrnąłeś już przez wszystkie średnie pytania, więc zostały ci tylko i wyłącznie trudne i od Trashmousy w, chyba na pierwszym ze średniego się wybombiła.
Jest. Nice! A dokąd doszła teraz Mauzi? A, jaki no, a, nie mogę. No i dobra, no i nice, okej, ja to wygrywam, ja to wygrywam. Dobra, jedziemy dalej.
Dobra, więc pierwsze z kategorii trudne. Jak Jett stała się bohaterką na Pearl, bo ten posąg nie jest tam z dupy? A. Powstrzymała Kingdom przed zajęciem miasta. To znaczy chodzi o tereny po prostu samego miasta.
A Kingdom to ona nie jest...
Nie, ona jest w protokole Valorant. Kingdom to jest organizacja, która no po prostu ma monopol na promienit, można tak powiedzieć. Y
Promienit jakiś jeszcze, Boże kochany.
B.
Dobra, no.
Uratowała naukowców z Everett Lind.
Okej.
Teraz pytanie, czy wiesz, gdzie jest Everett Lind?
Okej. Nie.
No dobra, no to ci na razie nie powiem. C. Odnalazła zaginionych naukowców pochodzących z Pearl. I D. Uratowała mieszkańców przed powodzią. I teraz przeanalizuj sobie proszę mapę.
No C albo D, bo ale no bo C może być, no bo oni żyją, w- uratowała ich przed powodzią, a oni żyją w tej bańce pod wodą jakby, więc miałoby to jakiś sens, no nie? To D. Miałoby.
No miałoby, no miałoby.
Miałoby to. Yy, odnalazła zaginionych naukowców pochodzących z Pearl, no miałoby też sens, więc albo C, albo D, no tylko znowu pięćdziesiąt pięćdziesiąt, wszystko się układa na pięćdziesiąt pięćdziesiąt, no. Aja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 j, no.
To też ma związek z yy, ogłoszeniami, które są na Pearl. Tam masz ogłoszenia dokładnie na respie przy tych posągach.
No wiem, po prawej, st- a, nawet po prawej stronie.
Jest, tam, tam są ogłoszenia. Jak się respisz, to masz, to da się to usłyszeć i tam też jest powiedziane dokładnie, co się stało.
O Jezus. Kurczę, no. Nie wiem, bardziej bym był za tym D, nie? Ale jakby to był sprawdzian, to bym strzelał w C, bo jakoś często było D, więc no... Nie wiem. Ale... Hmm, tylko że jak ona miałaby stworzyć jakąś bańkę, żeby ich tam uratować, ta Jett niby?
Ona typowo nie stworzyła bańki, ale Legion Valorant, który właśnie się zajmuje ziemią Omega, bo Pearl jest na ziemi Omega, coś tam y, przyszpącił.
No czyli ona mogła jakby wspólnie z tym swoim regionem ich uratować i, i jakby oni za to stworzyli te ich posągi wszystkich, bo tam jest kilka posągów, jeszcze jest Phoenix na pewno i jeszcze jakieś są, czyli oni wspólnie ich uratowali, dlatego dostali posągi, czyli odpowiedź D.
Jesteś pewien?
Tak. Znaczy nie, ale <laughs> no muszę, muszę coś dać.
<laughs> Dobra, uwaga, uwaga.
Odpowiedź D.
I to jest poprawna odpowiedź.
Nice, okej, nice, nice, ładnie.
Vá ao Memorial da Guerreira do Vento, no Jardim dos Heróis. Conheça a sua imparável Batalha dos Elementos, vento contra água, travada aqui, nas ruas da nossa cidade.
Nie, y, zapalam, ej, nie zapaliłem światła w ogóle, przepraszam.
A nic się nie stało i tak było wszystko ładnie widoczne, więc się nie przejmuj.
Tak? Okej, no to dobrze.
Tak, więc jest G. Drugie pytanie z kategorii trudne.
Zapaliłem.
Jaki był cel podłożenia Spike'a na pierwszej misji Jett? A. Podłożyła go dla, y, dla własnych korzyści. B. Dla korzyści Kingdom. C. Kradzież promienitów w celu ratowania Ziemi Omega. D. Nie, nie ona podłożyła Spike'a.
Ej, wydaje mi się, że dałbym C ogólnie, ale jeszcze tego nie daję, ale tak mi się daje. Wydaje mi się, że ona na pewno podłożyła Spike'a.
Okej, dobra.
Widziałem na pewno jakieś takie, wiesz, te trailery czy coś tam, że ona podkłada tego Spike'a, więc wydaje mi się, że D odpada. Dla własnych korzyści, czy go podłożyła? Wątpię, nie? Wątpię, bo to musiało być bardziej, jeszcze bardziej rozbudowane, że na przykład, nie wiem, ona musiałaby działać nie w tej grupie, o której tam mówiłaś, tylko jeszcze wcześniej sama na przykład i ten, czy to mogło być tak rozbudowane? Mogłoby, ale Dla korzyści Kingdom, a ona jest z tego Kingdom? Tak? Ona z tego jest, tak?
Mówiłam ci na początku, że...
Że tak. Że nie, że nie, że nie.
No... No mój... Tak mnie słuchasz właśnie. <laughs>
Oj, że nie jest na pewno powiedziałaś chyba.
No ja ci nie odpowiem na to, już nie masz kół ratunkowych. To już ci nie mogę aż tak podpowiadać, stary.
Mm. C albo B, znowu fifty fifty jest, no. Znowu fifty fifty.
Jakbyś mnie słuchał, słuchaj. Jakbyś mnie słuchał.
Dobra, dobra. B, B.
Na pewno?
Nie, <laughs> ale B.
<laughs> To przemyśl jeszcze, przemyśl jeszcze.
No C, C jednak, to C, to C, to zmieniam, C. C na pewno.
O Chryste Panie. Dobra, uwaga, sprawdzamy.
Dobra, czyli...
To już jest odpowiedź, ostateczna odpowiedź. Jesteś na sto procent pewien.
O nie, to B jednak, to B, to B, zmieńmy na B. C, zostajmy na tym C jednak.
Uwaga! Jest to poprawna odpowiedź!
Tak? Jest! Jest! Uf, Jezus. Jezu, czyli dobrze pamiętam, czyli ona nie była z tego Kingdom, nie była.
Brawo. Nie była, nie była!
No właśnie, no właśnie, no tak myślałem.
No nie, no nie, no nie, nie była, nie była.
Dobrze myślałem, no.
Nie słuchasz mnie.
No dobra. Słucham, słucham, tylko tu jest za dużo się dzieje.
<laughs> Są emocje, o to chodzi.
Dobra, no, dalej.
Dobra.
Tak, tak.
Os- już przedostatnie pytanie. W przyszłości, z której pochodzi Kejo, doszło do pewnego wydarzenia, w którym agentka straciła życie. Co to było za wydarzenie? A. Wojna promienistych, czyli Radiant War. B. Projekt badawczy w Everett Lind. C. Misja w placówce Kingdom West. D. Pierwsze światło, czyli First Light.
No i to jest mój koniec, nie? Fajnie, że udało się dotrzeć tutaj. No ale tu już... No, tu już nie ma opcji, nie? Tu już nie ma opcji.
Może ci się uda strzelić, słuchaj.
Ech. Hmm. Nie wiem dlaczego, ale strzeliłbym w odpowiedź D.
Jesteś pewien?
Nie. Dobra, jednak strzelam w... W A. Bo dawno nie było A, szczerze, chyba. To strzelę w A.
Powiem ci, że ty masz tyle szczęścia, bo jest to poprawna odpowiedź! <laughs>
<laughs> Jezu! No i nice, no i fajnie. Dawno nie było A i się udało.
Jak ty to robisz? Jak ty to robisz? Zero kół ratunkowych na trudnych strzela i trafia.
Łatwo, łatwo, łatwo. Fina- pytanie finałowe. Jedziemy.
Błagam, żebyś, żebyś wygrał, żebyś wygrał. Tego ci życzę. Uwaga, czwarte, ostatnie pytanie. Gdzie bohaterka ma bliznę po strzale?
Na obojczyku.
Na ręce, na ręce, na ręce i ma szy- zawiązane. Szy, szy, szy. Haha! Zwycięstwo! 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 Odpowiedź B! Na ręce!
Jesteś pewien?
Jezu, tak! Jezu, jestem takim goatem! Jezu, wygrałem to, nic nie wiedząc o lore.
No i niestety nie jest to poprawna odpowiedź.
Co? Jak to nie? Jak to nie?
No niestety nie.
A, na obojczyku ma?
Tak, na obojczyku. W cinematiku konsolowym.
Nie. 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 No jak to? To po co ma to, to na ręce? Sz- Owinięte?
Po prostu ma tak obwiązane, to jest taki design postaci w cinematiku konsolowym, jak się budzi, ma bliznę na obojczyku, to jest tak mniej więcej właśnie.
Ona... Ona udaje, że chce być fajna, jakaś kulisę zawiązała to. Aj, no nic, szkoda, no, szkoda. No ale fajnie, że udało się dojść do ostatniego pytania, dalej walcząc o coś, nie? Chociaż tyle.
Słuchaj, sam fakt, że ty przebrnąłeś przez wszystko, <laughs> wiedząc totalnie, co ty robisz. Słuchaj, jesteś goatem, jesteś goatem.
Wszystko wiedziałem. Wszystko wiedziałem. Dziękuję, dziękuję bardzo.
No, ostatnie pytanie, unlucky. No ale dziękuję, że chciałeś wziąć udział, że wziąłeś udział, że podjąłeś się wyzwania, bo to wyzwanie było tutaj od Trashmousy, zostałeś wybrany, więc teraz również jest twoja kolej, możesz rzucić komuś lorowe wyzwanie, żeby teraz on się pomęczył.
Yy, ja bardzo dziękuję za zaproszenie, oczywiście, a wyzwanie rzucam... Mm, wyzwanie rzucam... Yy, Terpowi. Niech będzie, niech przyjdzie tutaj, tak, niech przyjdzie mój gołcik tutaj yy, i spróbuje mnie pobić.
Terpowi! Dobra, jakiego Terp ma maina, pamiętasz może? Jeśli chodzi o, tak, o Valoranta.
Jakiego mam maina? Mm, wiem, wiem, że aktualnie, aktualnie coś pogrywa Brimstone'em. Coś tam wysyłał mi, że pogrywa Brimstone'em, ale czy ma jakiegoś takiego wielkiego maina? Chyba nie.
No to w takim razie będzie dzisiaj pisane do Terpa, czy chce przyjść na quiz.
Chyba nie. <laughs> Oby, a na pewno się zgodzi, na pewno się Krystian zgodzi.
No, będzie ciekawe na pewno. Dobra, jeszcze raz dziękuję i standardowo zapraszam do subowania, do followowania, oczywiście również szalonego, bo streamy są tutaj prawie że codziennie tak naprawdę, więc zapraszamy naszego cudownego gościa.
Dziękuję.
No i co, żegnamy się z wami i cześć!
Dziękuję. Dziękuję, cześć.